Cześć! Oglądasz właśnie nowy odcinek kanału Muzyka na Widelcu, a w nim Gates to Madness, czyli najnowszy Roadhog. Zapraszam serdecznie. No, w końcu jest, w końcu wziąłem się za recenzję najnowszej płyty Roadhog Gates to Madness. Zapowiadałem, że będzie i słowa dotrzymuję. Bardzo się cieszę również, że jesteście, bo pewnie wielu z Was no, w napięciu oczekiwało na ten odcinek. Cóż mam do powiedzenia na temat nowej płyty Roadhog? I tutaj Was zdziwię, bo ja z Roadhog to się znam od niedawna. Poznałem ten zespół bardzo, bardzo niedawno. Zresztą nawet nie wiem, czy przy okazji właśnie premiery tego krążka, bo on jest świeżutki. On jest z e, nawet nie połowy listopada tego roku, więc ta płyta jest, jest bardzo, bardzo świeża. Jeszcze no, można byłoby zaryzykować, że jeszcze wszystkich tajemnic swoich nie odkryła, jeszcze wszystkich tajemnic słuchacze nie znaleźli.
When the night betrays the day, when the dreams exist no longer, when God falls asleep and Satan feels the hunger, gets the madness and throws Satan to the cloud.
Ja ten zespół poznałem właśnie e, niedawno, no i też e, zainteresowałem się troszeczkę, bo mm, nie ukrywam, pozytywne recenzje, pozytywny wydźwięk ogólnie tego zespołu zachęcił mnie do tego, żeby w końcu sięgnąć, bo nazwa migała mi gdzieś przed oczami, uszy moje były lekko skropione muzyką czasem tego zespołu, ale tak naprawdę no, w całości nie słuchałem, nie miałem pojęcia, cóż takiego grają. No dobra, znałem tylko takie suche fakty, że to jest heavy metal, klasyczny heavy metal, no ale co dalej? No i kurczę, w końcu mówię, zajmę się e, tą płytą, tym zespołem, kupię i posłucham. No i efekty całkiem, całkiem pozytywne.
With the word you can scream, with the lights you can see.
With both ears you can hear voice of catastrophe.
Płyta jest z tego roku, jakby prezent na dziesięciolecie działalności zespołu, bo Roadhog e, działa od dwa tysiące dwunastego roku, więc dyszka e, pyknęła i muszę powiedzieć, że progres jest, progres jest, bo mm, zadałem sobie też e, tutaj trudu i wyszukałem debiut z dwa tysiące piętnastego roku. Potem sięgnąłem po najnowszy krążek i wyczuwalny jest, przynajmniej ja wyczułem progres. Nadal jest to heavy metal klasyczny, bardzo melodyjny, ale jest, jest odczuwalna różnica na plus e, właśnie mm, za sprawą Gates to Madness. Wydawcą albumu jest Mateusz Drzewicz i jego Ossuary Records. Bardzo ładnie wydana płyta, znaczy bez jakichś wodotrysków, bardzo schludnie. W środku mamy zdjęcie muzyków, są też teksty, można sobie pośpiewać z chłopakami bardzo, bardzo ładnie i plus jest taki, że są one wydrukowane na białym tle, jest dość mała czcionka, ale jest białe tło, na szczęście, bo ostatnio jakąś płytę kupiłem, to no naprawdę, chociażbym chciał, to, to kurczę pod mikroskopem może bym dostrzegł tą czcionkę, co tam, co tam jest w tych tekstach. Co do składu, co do składu, bo to jest ważna sprawa, że zespół tak naprawdę działa w niezmienionym składzie. W niezmienionym składzie Roadhog przetrwał prawie że dziesięć lat, bo w dwa tysiące dziewiętnastym roku z, zrezygnował, znaczy zrezygnował, z tego do końca nie wiem, nie chciałbym też tutaj popełnić jakiegoś faux pas, gafy, ale powiedzmy, że zakończył współpracę z Roadhog wieloletni perkusista Michał Kozioł. Był on jedynym członkiem zespołu, który działał tak naprawdę od samego początku, jeszcze przed wydaniem debiutu. Drugim członkiem jest Krzychu Lawless, czyli basista, wokalista Roadhog, a resztę składu dopełniają Maciej Szupik na gitarze, Przemek Murzyn na gitarze również. Przemek jest mm, odpowiedzialny za całą warstwę liryczną i muzyczną tego albumu. Skład już finalnie dopełnia Karol Garbiarz. On jest tym nowym perkusistą od dwa tysiące dwudziestego roku, pełni zaszczytne miano pałkera w tej formacji. Cóż, Roadhog Gates to Madness to trzydzieści sześć minut klasycznego heavy metalu.
You're poison, your toxic waste. Try to fight what you should never taste. Once you have tried gold in your filthy hand, toxic that now it's far and out of reach.
You pay the spring and your screams are near. You act like martyr and your fame is real. You have your kingdom and you have your goal. So keep on living in your unreal world.
No, tutaj już duży plus, bo lubię krótkie płyty, lubię krótkie, zwarte, e, spójne krążki. Heavy metal klasyczny, oparty na wzorcach bardzo mm, może przewidywalnych, ale kurczę. No, cóż to za ujma inspirować się Iron Maiden, Kingiem Diamondem, Running Wild, e, czy na przykład naszym polskim Katem. No, no kurczę, no nie jest to w żaden sposób e, plama na honorze, także e, te wszystkie wpływy tego klasycznego heavy metalu lat osiemdziesiątych są tutaj słyszalne, ale to nie jest zarzut. Chłopaki są przesiąknięci tą muzyką. Czytałem jakiś wywiad e, bodajże z dwa tysiące szesnastego roku i naprawdę tam dzielili się spostrzeżeniami, no że jest to dla nich ważne, e, kochają tą muzykę, no i to słychać. Słychać na, na tym krążku.
Have you seen how crazy is this world? Too much life for me. Don't know when this madness I am through. I need to flee.
Album jest melodyjny. Trzeba od razu powiedzieć, że jest melodyjny, ale to też nie jest melodyjny w taki sposób, że te melodie się e, nas e, czepiają w każdym momencie. Nie. E, melodie pojawiają się w liniach wokali, w refrenach, e, są też czasami melodyjne riffy, ale również chłopaki lubią przyspieszyć. Lubią przyspieszyć i są też fragmenty ostrzejsze, e, bardziej zdecydowane, także można powiedzieć do wyboru, do koloru. Dla każdego fana heavy metalu coś się znajdzie. I dla tych, którzy są fetyszystami melodii, i dla tych, którzy lubią jednak bardziej poczuć mięso i no, niekoniecznie rozśpiewane refreny. Muszę powiedzieć, że naprawdę płytka jest ciekawa. To nie jest też tak, że ja się tutaj uzewnętrzniam, bo to polski zespół, trzeba wspierać polską scenę i tak dalej, i tak dalej. No niekoniecznie. Gdyby ta płyta była miałka, wtórna, nieciekawa, zawierała muzykę, która po prostu nudziłaby mnie, pewnie nie zawracałbym sobie gitary, żeby nagrywać ten film.
Chłopaki odwalili kawał dobrej roboty. Słychać przede wszystkim, że jest progres w tym zespole, że jest jednak w porównaniu chociażby do debiutu, bo niestety drugiej płyty nie miałem przyjemności jeszcze słyszeć, ale pewnie w jakimś czasie to nadrobię. Są tutaj argumenty. To też nie jest tak, że znowu jest to takie czcze gadanie, że kurde, że, że to jest jakiś super i, i tak ma być. Nie, po prostu włączasz tą płytę i oceniasz, że okej, może kogoś, może kogoś będą razić te melodie, spoko, nie każdy musi być fanem melodii, ale trzeba przyznać, że kiedy wchodzą riffy, czy kiedy jest sekcja, jest jakieś przejście, są jakieś rozwiązania aranżacyjne, jest to wszystko pomyślane, jest to wszystko nagrane z głową. Brzmi to bardzo zachodnio. Gdyby mi to, że tak powiem, nie, nie, nie przeczytałbym niczego z okładki, albo bym się nie dowiedział, że to jest polski zespół, kurczę, pomylić z zagranicznym, to by była cieniutka, cieniutka linia, nawet bym powiedział, że kurczę, że to jest jakaś młoda kapela gdzieś tam z Ameryki, która właśnie ostatnimi czasy chce podbić świat.
Don't try to fight. You are threatened and abused, all because the gypsies curse. So it's read like an open book. Don't stop in the case. Try to care, but you cannot move.
Dzięki serdecznie za poświęcony czas, wszystkiego dobrego życzę, zdrowia. Zapraszam na kolejne odcinki kanału Muzyka na Widelcu. Bardzo się cieszę, że jest coraz więcej śmiałków, którzy chętniej tutaj klikają w filmy, które nagrywam. Bardzo się cieszę. Dzięki raz jeszcze. Widzimy się w kolejnych e, odcinkach. Hej!